Ja Wam pokażę, jak wypromować ogłoszenie na Vinted. Klikamy sprzedaj. Wybieramy zdjęcie. Możemy zrobić, ja zrobię. Następnie klikamy zatwierdź. Wybieramy tytuł i tak dalej. O, trzeba podać coś, dobra. Piszę cokolwiek. Kategoria. Marka. Stan. Kolor. Wybieram teraz jakiekolwiek. Tworzywo załóżmy. Cena. Klikamy zatwierdź. Mamy coś takiego jak podbij ogłoszenie. Klikamy to. No i następnie zatwierdzamy i wtedy po prostu będzie promować nasze ogłoszenie. To tyle. Jeżeli Wam mogę, zostawić lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.